To motyla.
Zajęcia z ceramiki.
Patyczki będą potrzebne. Za chwilę będą potrzebne patyczki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Delikatnie robimy kuleczki. A ja oczywiście zacząłem już robić kuleczki, bo jak ja coś mówię, to od razu to robię. Ale nie, kuleczki robicie wy. <laughs> Nie mogę aż tak bardzo ułatwiać. Takie kuleczki. Wszystkim po kolei, dziewczęta. Dlaczego większą? To ma być naszyjnik. Po co ci taki wielki?
Tak jak
Będzie ci ciężej jak kamień o szyi.
Chcesz nosić koło... O, przepraszam. Koło młyńskie chcesz nosić na szyi? Po kolei, każdy dostanie.
I odbicie będziemy robić jakieś?
Wszyscy łapią?
Dokładnie, ale to na sam koniec się robi stempelki. Najpierw zrobimy wszystko inne, żeby nie było bałaganu. Oj, chyba trochę za duży też kawałek dalej.
Ugniatajcie, ugniatajcie, pokażcie te kuleczki.
Taki jak Dawid lubi.
Dobrze.
<laughs> Dawid.
Wszyscy mają?
Dobra, no wezmę ci większy, skoro... <laughs>
Kto jeszcze nie ma gliny? Ja.
Wałkujemy, wałkujemy.
O, lecą kawałek gliny.
I koniec, tak?
Kto jeszcze nie ma?
Mamy.
Są jacyś bezglinowcy?
Ja sobie biorę ze stołu.
Ktoś jeszcze nie ma?
Gładzimy, uklepujemy.
Stoi. No, bardzo dobrze. Ja się zaraz przejdę,
Proszę bardzo. Powstaje nam coś takiego i na drugą stronę delikatnie rozpłaszczamy.
wygładź delikatnie kciukiem albo paznokciem. Bardzo ładnie. Jak już jest gładka, tak, to przestajesz tak, przestaje do wody sobie.
Nie? I na drugą stronę. I
Jak macie już gładkie, przestajecie toczyć. Tak? Ręce gładka. To ręce do góry odstawiasz kulkę, bo ona wysycha od tego, że ją dotykasz. Twoja skóra wysusza glinę.
mam pytanie, kto w tym roku idzie do komunii?
Dlatego ceramicy mają zniszczone ręce <laughs> Wszyscy mają kulki gładkie, ale Asiu, stempelki damy, jak już będą płaskie i z dziurką.
Dzieci, które idą do komunii. Ale to za chwilę. Poczekajcie. Tak, tak, tak.
Do drugiej klasy.
Ale wiesz co?
Proszę bardzo.
Jeśli wolisz, to tak, ale będzie też stempel potrzebny. No, zaczekaj, sam wybierzesz, jak będziesz.
Jeszcze nie odbijamy stempli.
Teraz stop. Teraz tą kulkę okrąglutką spłaszczamy na stole.
Wy już macie spłaszczone.
Nie bardzo, bardzo, bo nie może być o tak.
Nie może być Słuchajcie, robimy dziurkę, ale nie za nisko.
O taka gdzieś musi być. Tak. Tak, może być.
Nie na środku, u góry, ale nie za wysoko.
Już starczy, już starczy. Żeby nie była za płaska. Nie może być za płaska, bo nie będzie zabawy.
Kiedy robimy ten ślepek?
Zobaczcie.
Uwaga, rozdaję patyczki, bo w tym oto płaskim naszyjniczku trzeba zrobić dziurkę na ziemię. Tak.
I zobaczcie, ja sobie wybrałam taki stempel i robię sobie.
Czy? A, bo już masz taką. Rozdaję patyczki, patyczki rozdaję.
Mogę robić dziurkę.
Proszę bardzo.
Możesz robić dziurkę. Ważne jest miejsce zrobienia dziurki. Robimy na górze dziurkę,
Taki stempel. Teraz go poprawiamy.
ale spłaszcz najpierw. Spłaszcz.
To wyrównujemy.
Musi być płaski.
Marta, woda ci się wylała.
Tak. I dziurkę robimy na górze. Uwaga, uwaga!
Tu jest krzyż dla dzieci, które idą do komunii.
Ja chcę.
To tu jest krzyż dla dzieci, które idą do komunii.
Są krzyże, jest czaszka piratów. No, z dwoma piszczelami skrzyżowanymi.
Pięknie, bardzo ładny kwiatek. Pokażesz tutaj do kamery.
Są celtyckie.
Proszę, jakie ładne. Ola zrobiła bardzo ładnie.
No, pani Jaśka teraz zarządziła z templami, nie wiem, gdzie jest czaszka.
Czaszka, tutaj ktoś odbijał czaszkę.
Czaszka ma duże wzięcie, to musisz poczekać w kolejce.
Tu jest czaszka.
Czy czaszka już odbita? Bo Dawid chce czaszkę.
Ale jeżeli ktoś chce zrobić medalion dla babci, to ładnie byłoby zrobić dla babci kwiat.
Bez czaszki. Jest kwiat i jest podpisane. Słuchaj, Krzysiu, niech to zaczeka, powiedz mi na koniec, to ci poprawię, bo teraz jestem otoczony. Podpisane. Ola, ala, ola, a, dobra.
Musi dotrzeć na lotnisko, ale nie może, bo torujecie ulicę!
Nie może polecieć? Słońce, idioto! Przecież to wampir!
Dokładnie. Dziękuję panu w masce. Więc ludzie, jeśli naprawdę nas lubicie, zróbcie przejście jak raz!
Okej, koledzy Dracule szpaler, ble, ble, ble. A teraz uwaga, podnosimy płaszcze, chronimy przed słońcem, ble, ble, ble.